Witam w nowym odcinku Łączy Nas Marketing. Dzisiaj opowiem o zewnętrznym marketingu. Jakie działania należy delegować, a co powinniśmy robić w firmie wewnętrznie. Nazywam się Dawid Witych, a to jest podcast Łączy Nas Marketing, w którym opowiadam o praktycznych wnioskach po wydaniu czterdziestu czterech milionów złotych na reklamę w internecie. Żeby odpowiedzieć sobie na to pytanie, podejdźmy do dwóch kwestii. Pierwsze, prowadząc jakąś specjalistyczną działalność, jesteśmy ekspertami od tego, co robimy na co dzień, jakie procesy w ramach naszej branży układamy, jak wykonujemy dany serwis czy sprzedaż. Jeżeli my mamy zabierać się za marketing internetowy, który wymaga całego know-how, jak to robić skutecznie, będziemy przepalać budżety. Więc rozdzielmy sobie, że mamy pewną fachową wiedzę, którą powinniśmy w tym marketingu internetowym wykorzystywać i mamy partnera zewnętrznego, może to być freelancer, może to być agencja, może to być nasz wewnętrzny pracownik, ale to on, mając odpowiednie przygotowanie i ilość już wykonanych podobnych projektów, powinien wykonywać już te kwestie w praktyce. Drugie pytanie, jakie kwestie? Otóż powinniśmy w sposób nowoczesny, prowadząc marketing, mieć kampanię w internecie. W zupełnie podstawowym poziomie to jest pozycjonowanie w wyszukiwarce Google, może to być kampania Google Ads płatna, może to być kampania na Facebooku, może to być dalej TikTok, LinkedIn, Pinterest i wiele innych mediów społecznościowych. W zależności oczywiście znowu od naszego profilu działalności. Natomiast samo ustawianie technicznej kampanii, czyli konfiguracja, zakładanie konta, podpinanie płatności, ustawienia wszelkiego rodzaju techniczne związane z pikselem konwersji i tak dalej, to wszystko powinniśmy delegować zewnętrznie, a my jako eksperci powinniśmy skupić się jak najbardziej na merytoryce, czyli dostarczeniu wartościowych treści, które będą podstawą do tego, żeby stworzyć teksty reklam, żeby stworzyć banery reklamowe. Jeżeli decydujemy się na kampanię online, powinniśmy również nagrywać filmiki, bo jest to skuteczna forma przekazu. Zakładając, że jesteśmy takim brand hero, twarzą marki, która bezpośrednio zachęca użytkowników do złożenia zapytania czy do zapisu na webinar, nagrywamy filmiki. No i tutaj częstym taką obiekcją jest to, że te filmiki powinny być bardzo profesjonalne, nagrane w studio. Oczywiście, jeżeli mamy taką możliwość, to skorzystajmy z takiego partnera. Natomiast bardzo często w amatorskich warunkach nagrane po prostu porządnym telefonem filmik robi robotę. I znowu, czy tą treść powinien przygotować nam zewnętrzny podwykonawca? Jak poukładać schemat tego, żeby to był odpowiedni krótki czas, jakie elementy powinien zawierać ten filmik, żeby był odpowiednio zachęcający. Jak najbardziej to jest coś, co warto zdelegować. Natomiast samo nagranie, pokazanie naszej twarzy, pokazanie to, co również jest korzyściami jakby poszczególnego produktu, to jest po naszej stronie.
I tak to będzie działać w każdym innym zakresie, gdzie mamy marketing zewnętrzny. Przechodząc do kolejnego obszaru, wpisy na social media. I tutaj znowu możemy odróżnić takie wpisy organiczne, gdzie powiedzmy systematycznie raz w tygodniu czy raz dziennie dodajemy jakieś teksty i możemy to rozdzielić na reklamę płatną. I teraz, jeżeli reklama płatna bezpośrednio pozyskuje w sposób skalowalny naszych odbiorców, to jest to coś, co robimy zewnętrznie, poprzez na przykład agencję reklamową, prawda, która potrafi wybrać takie materiały, które wielokrotnie trafią do naszej grupy docelowej i pozwolą pozyskać nam cele biznesowe. Ale jeżeli naszym zamiarem jest upublicznianie systematycznie wartościowej treści, która zawiera specjalistyczne porady eksperckie z naszej branży, no to znowu postawmy na nasze teksty wewnętrznie, na to, na czym się znamy. Możemy na przykład stworzyć bazę wiedzy, która polega na tym, że są to najczęściej zadawane pytania przez klientów, są to zebrane treści maili, są to gdzieś tam może nasze wewnętrzne procedury i owszem, wtedy możemy zlecić to do wykonania, jakby mając taki wsad merytoryczny. Natomiast nie bazujmy na tym, że dajemy tylko jakiś temat naszemu partnerowi i on ma przygotować treści. W czasach, kiedy czaty G P T mogą generować nam teksty na podstawie tego, co znalazły w sieci, jest to dość niebezpieczna metoda i na pewno nie zbudujemy sobie tutaj pozycji eksperta i wysokiej skuteczności długoterminowo, właśnie bazując na zlecaniu tego w stu procentach tej merytoryki na zewnątrz. Tak samo publikując na blogu, tak samo publikując w innych social media, gdzie bardziej liczy się obraz, gdzie jest, mamy filmiki, budujmy w oparciu o tą naszą bazę wiedzy, przekazywanie informacji, budujmy swój wizerunek eksperta, a znowu na przykład montaż, wybranie odpowiednich fragmentów, puszczenie do odpowiednich social media, odpowiedni call to action, przekierowanie na landing page, który pozwoli wyciągnąć nam na przykład kontakt czy sprzedaż od, od potencjalnego klienta. To są znowu rzeczy, które możemy zlecić dalej. Prostym przykładem, jak ja to robię, nagrywając chociażby Łączy Nas Marketing. Otóż ja mam wyznaczony czas, kiedy raz w tygodniu nagrywam materiały merytoryczne właśnie jako osoba, która trochę zna się na tej dziedzinie. Natomiast wszystko to, co jest związane z publikacją na YouTubie, z publikacją na streamingu podcastowym, z tworzeniem opisów, z dystrybucją, z montażem, zlecam mojemu wewnętrznemu zespołowi. No i tak to mniej więcej w praktyce powinno działać, współpracując z takim partnerem.
Wtedy faktycznie poświęcamy czas na tym, co jest wartościowe dla naszych odbiorców i umówmy się, że nie możemy być najlepszy we wszystkich dziedzinach, więc zakładam, że są zawsze osoby, które lepiej to zrobią ode mnie i tak samo pewnie byłoby na przykład z montażem filmów, na których ja się na przykład osobiście nie znam i wiem, że bym to zrobił bardziej kiepsko niż osoba, która u nas wewnętrznie to robi w firmie. Więc jeżeli teraz, drogi słuchaczu, zastanawiasz się, czy może zlecić pisanie newslettera do partnera zewnętrznego, czy może robić to samodzielnie, polecam, żeby tą bazę wiedzy, którą chcemy przekazać naszemu odbiorcy, tworzyć samodzielnie, a na przykład wysyłanie samo, prawda, redagowanie, ustawianie, podpinanie kodów i tak dalej, to jest wszystko to, co jest związane z procesem wysyłania mailingu, możemy delegować. Dzięki za wysłuchanie tego odcinka. Zapraszam do następnego. Trzymajcie się. Cześć.